Przede wszystkim dyrygentowi. Wielkie brawa!
Brawa dla Bartka, brawa! A pod rybą K S M z Białego Boru, brawo! Do zobaczenia za rok, kochani! Witamy Rogalinek pod rybą! Cześć, Rogalinek!
Nowego życia łaskę da na nowy czas.
Dotknij, Panie, moich oczu, abym światło widział znów. Moje usta otwórz, bym Twe słowo głosić mógł. Chcemy patrzeć, chcemy słuchać. Ześlij, Panie, swego ducha. Jego światło, Jego tchnienie.
Kobiernice pod rybą, kochani, dziękujemy, że przyjechaliście. Chcemy was widzieć tu za rok. Do zobaczenia. Cześć, Kobiernice. Gdzie to jest w ogóle? Koło Bielska. Niech żyją Beskidy.
Otwieraj nas na słowo, gdy przemawia Pan.
Skąd jesteście, kochani?
Niech nasze serca
Pyzdry, jak ładnie!
obmyje z ran.
Wszyscy wiedzą, gdzie są Pyzdry. Lubaszów! I skąd jeszcze? Zamość, no proszę, cała Polska, słuchajcie. Skąd jeszcze przyjechaliście? Lubaczów! Swarzędz! Grodzisk! Lublin! Gardziewice! Toruń pod rybą! Przemęt! Witamy Przemęt! Kołobrzeg! Międzybrodzie Bialskie pod rybą! Pabianice! Cześć! I Bielsko! I Kęty! I skąd jeszcze? Piątka! Do zobaczenia za rok, kochani! Piątka, piątka! A wesoło! Szóstka! Szóstka! Siódemka!
Zobaczenia do kochani, skąd jesteście? Nowy Sącz, to kochany Nowy Sącz! To tak blisko Jamnej, to tak blisko Jamnej, słuchajcie, zapraszamy was do Jamną! Cześć, Nowy Sącz! Toruń! Skąd jesteście? Nowy Sącz, kochamy Nowy Sącz! Kochamy! Kochamy wszystko, to pagórkowate, ale góra i niziny też!
Tam niżej są te jeszcze.
Uwaga, uwaga, Gabriela Kulik i Kornelia Śledzia. Proszone są o zgłoszenie się do namiotu słupki informacji na głównej ulicy Leczek. A uwaga, uwaga, po drugie nadciąga parafia świętego Andrzeja Kościoła Nekli! Viva Nekla, viva Nekla! Łęczyca! Królewska oczywiście, królewska! A jak żeby inaczej? I Jarocin, tak? I Braniewo! Gdańsk miasta! Super! To gdzieś koło Wałęsy, co? W tamtych czasach. Wrocławiec, dziękuję Panu Piotrowi.